Siemanko, witam was bardzo serdecznie w tym materiale. Dzisiaj sobie otworzymy paczkę, którą zamówiłem na Allegro. Kurwa, nie pokażę wam kurna rejestracji. Proszę bardzo, otwieramy. Delikatnie, jak kebab. O, już widzę opakowanie. Takie coś. Fajne takie. Solidne, kurwa, jak baba w ciąży. Dobra, otwieramy. Jest! Nasz piękny majstersztyk. Proszę bardzo. Tu, tu, tu. Jak tu się otwiera, tak? Nie. Zaraz, kurwa, przeczytamy. Zaraz to przeczytamy. Czekajcie. Taki kontroler do... No wiesz, kurwa, do Bluetootha. Bla, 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 bla. Aha. Wszystko, kurwa, z Chin. Aha. Tak, tak. Tak. A, czek, patrz. Czyli tak, trzeba tu tak. Aha. Czekaj, kurwa, jak to się... Kurwa. To Maryjna. Ale będzie się napierdalał. Z butami, kurwa. Bym musiał wytestować. Ale taki. Kurwa, to będzie zajebiście. Jak to się... Tak? Tak? Będę musiał zobaczyć, kurwa, na instrukcji. Ale kurwa po chińsku wszystko. Czytasz. Tak. Tak. Tak.
Aha. Tak, tak się prezentuje. Tu kabeleczek. Kuźwa. Dobra. Takie opakowanie, takie tu, to. VR, kurwa, można tutaj prezentować. Takie opakowanie. Dobra, czyli tak się prezentuje. Tu, tak, tak. Tak się ustawia, tak. Ci tak. Jak wam się spodobał odcinek, łapkujcie, subskrybujcie i widzę was w następnym wideo. Cześć, siemana!